Czas jechać do roboty. Jedziemy może, żeby pracować jako mechanik. Jedziemy kupić jakiś garaż. Mam na razie w ogóle posesję jakąś kupić. Mam na razie 120 tysięcy odłożone. Możemy było pojechać coś kupić w końcu. Ciekawe, co dzisiaj na obiad będzie. Jak znowu te mielone, to aż mnie, kurde, w żołądku gniecie. Mam nadzieję, że nie. Się posram tam. Ogólnie to jest wystawione na sprzedaż. Ja wystawiłem mój dom na sprzedaż za 150 tysięcy, jest wyremontowany. Dobra, zobaczmy, może sobie się przejedziemy tutaj. Nie no, spoko ogólnie. No, nie no, gościu chce za to 70 tysięcy, może się stargujemy. No. Dobra, to ja się z nim dogadam. No i tak. Dogadałem się tak, że dam mu mój dom i on mi dopłaci do niego 60 tysięcy. Czyli będę już miał 180 koła. No to już kupione, podpisałem wszystko. No i może jakiś domek tu jest w okolicy na sprzedaż. A jest. Właśnie ja jadę go też obejrzeć. Najlepiej jak najbliżej by było. To ten niebieski dom. I do niego jest to pole. No i można tu niezłe akcje porobić. Na tym polu, dobra. No to dobra, się dogadam. No i ten. Dobra, dogadałem się z gościem, że 100 tysięcy mu dam i będzie dobra. No to tamten dom sprzedany. No to tu zostajemy. Aby się przydał jakiś tir może.
Żeby jakieś części do samochodów coś wozić. Jadę po tira. Postanowiłem kupić Ładę, bo na razie nie będzie potrzebny mi żaden dostawczak, to będziemy się bawić na terenach tą Ładą. Ogólnie ta Łada ma słaba z 1.6 na 2.0, także już się lepiej zbiera. No to jedziemy na jakieś tereny. Dobra, jesteśmy na terenach. No i zobacz. Ogólnie Łada się kręci do 8000 obrotów prawie. W następnym odcinku, albo jeszcze w tym, znaczy w następnym odcinku polecimy sobie na hamownię, zobaczyć ile ma koni. Gościu mówił coś o 109, bo 2.0, no ale no. <clears throat> Możesz. No ale tam patyczek to jest mocna w miarę. Tylko jak patrzę, że tu są takie tereny jak to, znaczy tu nieźle. Gorzej tutaj. Będzie nam gasła Łada, to niedobrze. Dobra, lecimy tam. O! No odpal to. O kurde, było grubo. A tu jest jak? Żeż kurde. Oho. Myślę, że będziemy robić na fulla. To znaczy na fulla, no. No co to jest? Jakieś niewidzialne ściany. No co to ma być? Jakieś gówno. Szkur. No. Tak na tereny, powiem wam, że ta Łada jest spoko, ale ją tak rzuca strasznie, że... O, co to ma być? No to nieźle. Jak to przejadę, będzie hit.
Może na tej kamerze nie walnął w tego typa. Ono nie ma jeszcze tyle mocy, co powinno, no. No to po ładzie. Na tym zakończymy odcinek.